Już po raz dziesiąty przeżywamy w Polsce Tydzień Wychowania. Od trzynastego do dziewiętnastego września. W tym roku towarzyszy nam hasło Budujmy więzi.
Katalogiem cech w głębokiej, dojrzałej relacji jest hymn świętego Pawła Apostoła o miłości z pierwszego listu do Koryntian. Jest tam cały zestaw cech prawdziwej miłości. Przez kolejne dni zastanówmy się nad poszczególnymi atrybutami miłości. Paweł Apostoł pisze, że miłość jest cierpliwa. Bardzo ciekawy jest rozwój bambusa. Ta roślina przez pierwsze cztery lata swego życia właściwie nie wystaje za bardzo nad ziemię, jest tylko jakiś mały kiełek. W tym czasie rozbudowuje bardzo bogaty, mocny system korzeniowy. W piątym roku istnienia bambus nagle wystrzela w górę na wysokość dwudziestu pięciu metrów. Popatrzmy, jak często podobnie zdarza się w życiu naszych wychowanków. Bardzo piękną przypowieścią, jedną z najpiękniejszych przypowieści Jezusa w Ewangelii jest przypowieść o synu marnotrawnym i tę przypowieść można także interpretować w kluczu pedagogicznym. Ojciec był z całą pewnością bardzo zmartwiony swoim synem. Ten syn w dniu wyjścia z domu, w dniu ucieczki, kiedy wyszedł z, z majątkiem, z połową majątku ojca, nie był po raz pierwszy nieposłuszny ojcu. Możemy przypuszczać, że to musiało zdarzać się częściej. Ojciec pozornie poniósł porażkę. Syn ucieka z domu, zabiera połowę majątku. Ale popatrzmy, kiedy ten syn marnotrawny upadł tak nisko, że musiał dzielić koryto ze świniami. Jezus w sposób niesamowicie barwny, taki dosadny, przemawiający do wyobraźni słuchaczy, pokazał upadek tego człowieka. Wtedy, kiedy był na samym dnie, nagle przypomniał sobie o ojcu. A może wstanę i wrócę do mojego ojca. Może mnie nie odrzuci. I okazało się, że to było największe zwycięstwo tego ojca, dobrego wychowawcy. Doczekał się powrotu syna. Prawdopodobnie, gdyby wcześniej sobie odpuścił, gdyby powiedział, nie ma sensu tego chłopaka wychowywać, nic do niego nie dociera, jest fatalny, nie mam na niego żadnego wpływu, Gdyby wcześniej przestał wychowywać swego syna, nie doczekałby się jego powrotu. W tym opowiadaniu Jezusa zawarta jest bardzo głęboka nadzieja dla wszystkich wychowawców. Warto wychowywać, bo owoce wychowania mogą do nas powrócić dopiero po wielu latach, ale zawsze powrócą.
Już po raz dziesiąty przeżywamy w Polsce Tydzień Wychowania. Od trzynastego do dziewiętnastego września. W tym roku towarzyszy nam hasło Budujmy więzi.